Dzień dobry, dzień dobry, witajcie, witajcie. Mamy sobotkę, dwunastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, jest godzina szósta trzydzieści jeden. Będę troszkę z profilu wyglądał, bo muszę patrzeć na drogę. Jak widać, jedziemy samochodem. Za nami widać wschodzące słońce. Jakieś pół godzinki temu słońce sobie wstało nad Arizoną. No i cóż, jedziemy na wycieczkę. Dawno mnie tutaj nie było, to znaczy dawno nic nie nagrałem na YouTubie, aż dostałem kilka pytań, czy coś się stało, czy wciąż żyję. Więc dziękuję za troskę, zapewniam, że żyję. Nic się nie stało. Mieliśmy po prostu zimę w Arizonie, a w Arizonie odwrotnie niż w Polsce. Gdy przychodzi zima, to są co prawda długie zimowe wieczory, ale <laughs> niestety jest też mnóstwo rzeczy do roboty. I najnormalniej w świecie nie miałem czasu, żeby cokolwiek nagrywać. To się wiąże też z tym, że słońce wstaje późno, więc rano nie bardzo jest czas, żeby cokolwiek zrobić. Mi się przynajmniej nie chce, bo ja zwykle śpię tak długo, jak słońce nie, nie wstaje. No i w związku z tym najnormalniej w świecie nie miałem czasu, żeby nagrywać jakiekolwiek materiały. Mam nadzieję, że się to zmieni. Zobaczymy. No, w każdym razie dzisiaj, dwunastego kwietnia, pojedziemy sobie na wycieczkę. Dostałem też takie pytanie, czy mógłbym komentować bieżące wydarzenia w Ameryce. E, powiem tak, mógłbym, ale mi się nie chce. E, po pierwsze mi się nie chce, dlatego że trudno jest się wypowiadać w sposób rozsądny na tematy, które wywołują tak dużo emocji, jak obecna sytuacja w Ameryce. A chyba mi się nie chce wzbudzać emocji. Nie jest to coś, w czym w jakiś sposób gustuję. A po drugie, no to tak dużo rzeczy się dzieje, że praktycznie trzeba by temu życie poświęcić, żeby być w miarę na bieżąco i w miarę być w stanie coś sensownego na ten temat powiedzieć. No a niestety <laughs> nie mam na obecnym etapie dodatkowego życia do poświęcenia, więc nie, nie ma sensu, żebym a, próbował opowiadać o rzeczach, o, o których mam wątpliwe pojęcie, albo o których po prostu nie chce mi się opowiadać. Natomiast jeżeli chcielibyście, żebym się wypowiedział na jakiś tam konkretny temat, no to jak zapytacie mnie coś tam w komentarzu, to postaram się, tak powiem, spełnić życzenie. No, a póki co Mamy sobie prawie połowę kwietnia. Prawie połowa kwietnia to z reguły w Arizonie jest już dość późna wiosna. Dzisiaj będziemy mieć piękny, słoneczny dzień z temperaturkami. W tej chwili w pół do siódmej mamy temperaturę około osiemnastu stopni Celsjusza. Jak się nic nie zmieni, to w ciągu dnia do, do, dobijemy do jakichś trzydziestu dwóch, może nawet trzydziestu czterech stopni Celsjusza, czyli jesteśmy w, na przełomie wiosny i lata mniej więcej. E, trzydzieści cztery stopnie to jest coś poniżej stu, jeszcze dziewięćdziesiąt osiem Fahrenheitów, coś takiego. Czyli jeszcze nie tak strasznie gorąco, chociaż po długich zimowych miesiącach to zawsze ten czas przejścia z e, zimy czy wiosny do lata jest takim bolesnym czasem, kiedy trzeba włączyć na nowo klimatyzację i, i w ogóle wychodzi się na dwór i okazuje się, że, że wcale nie jest tak przyjemnie. No ale na razie nie jest źle. Czekamy, aż zrobią się nam upały, prawdziwe letnie upały. Generalnie w, w Arizonie, przypomnę, bo już o tym pewnie ze sto razy mówiłem, mamy właściwie dwie pory roku, mamy zimę i lato. Na ogół przyjmuje się, że jeżeli temperatura przez tydzień przekroczy sto stopni Fahrenheita, czyli tam około trzydziestu sześciu stopni Celsjusza mniej więcej, to znaczy, że mamy już lato. W tym roku jeszcze nie przekroczyła, więc jeszcze mamy wiosnę i czekamy, kiedy się zacznie lato. E, mamy bardzo dziwny rok w Arizonie. E, jest wyjątkowo sucho, także na szczęście prawie nikt nie przyjechał oglądać wiosny na pustyni, bo w tym roku nic nie kwitnie. Praktycznie nie spadł deszcz od października. W zimie bardzo mało padało. Pierwsze opady, takie troszkę solidniejsze, mieliśmy dopiero w marcu, co jest no przynajmniej o miesiąc, jeśli nie dwa miesiące za, za późno. No i też były bardzo mizerne. W związku z tym prawie nic nie zakwitło na pustyni. Jest troszkę zielonego teraz po ostatnich marcowych opadach, ale poza tym nic się nie dzieje. No dobrze, to powiedzmy jeszcze, gdzie jedziemy. W tej chwili toczymy się autostradą trzysta trzy, czyli obwodnicą miasta Phoenix w kierunku zachodnim, a właściwie północno-zachodnim. Objeżdżamy Phoenix e, w, od strony północnej i później od strony zachodniej. Właśnie skręcamy jesteśmy, jeżeli sobie zauważycie, jak pada światło, to w tej chwili słoneczko pada tu mniej więcej od takiej godziny dziesiątej, jedenastej, jak to się mówi, a za chwilkę będzie już, będziemy mieć słońce po mojej lewej ręce. No, czyli właśnie skręciliśmy z północy na południe. No i objeżdżamy sobie miasteczko e, z zamiarem dojechania do autostrady numer dziesięć, która biegnie do Los Angeles. I potem przez jakiś czas pojedziemy sobie właśnie na zachód, opuszczając metropolię Phoenix. Po co tam jedziemy? E, powiem wam, że jedziemy w miejsce, w którym nigdy wcześniej nie byłem. W tym tygodniu e, próbowałem się troszkę dowiedzieć na temat takich e, imprez dziko-zachodnich, które odbywają się w pobliżu miasteczka Wickenburg. W Wickenburgu kiedyś byliśmy i nagraliśmy tam program. E, taki krótki, ale, ale nagraliśmy. To jest miasteczko na zachodnich, właściwie północno-zachodnich e, rubieżach metropolii Phoenix. I niedaleko Wickenburga znajduje się taki e, ghost town, czyli miasto duch, mówiąc po polsku, które nazywa się o Vulture City albo Vulture Mine, czyli e, sępia kopalnia albo sępie miasto. W dziewiętnastym wieku była tam duża kopalnia, e, no a już od dłuższego czasu nic się tam nie wydobywa i zostało sobie takie miasteczko w stylu dziko-zachodnim z końca mateczko to już dziewiętnastego, to już jest prawie dwa wieki, no, ponad stuletnie miasteczko. No i akurat dzisiaj odbywa się tam taka impreza dziko-zachodnia i czytając o tych imprezach natrafiłem zupełnie przypadkiem na miejsce, w którym nigdy nie byłem, w którym znajduje się klasztor, myślę, że jakichś sióstr klauzurowych, prawdopodobnie klarysek. I ten klasztor nazywa się klasztorem Matki Boskiej Samotnej, czyli Monastery of Our Lady of Solitude. No, zainteresował mnie temat, nigdy tam nie byłem, więc pojedziemy sobie tam dzisiaj. Powinniśmy zdążyć akurat na poranną mszę świętą o godzinie ósmej, a potem stamtąd pojedziemy taką boczną drogą, którą też jeszcze nigdy nie jechałem, w kierunku Wickenburga. No i mam nadzieję, że uda nam się odwiedzić e, Vulture Mine i zobaczyć, co się tam dzieje. Po drodze jest jeszcze, też trafiłem przypadkiem na to miejsce, Taka formacja skalna, która nazywa się Elephant Mountain. No więc może, jeśli nam starczy czasu, to zatrzymamy się jeszcze przy Elephant Mountain i zobaczymy, czy tam da się coś ciekawego zrobić. No, także taki mamy plan. Mateczko, wyszło mi prawie dwadzieścia minut. Nie, dziesięć minut. dziesięć minut wstępu. No strasznie przydługi wstęp, no, ale mam nadzieję, że nie umrzecie z nudów. Okej, jedziemy dalej, popatki. No i jesteśmy nieco <laughs> na zachód od metropolii Phoenix. Jak widać, za mną płynie woda tutaj w takim kanale. Powiem wam tak, że szkoda, że telefony nie potrafią e, e, rejestrować zapachów, bo mielibyśmy zapach e, e, kiszonki, czy siana właściwie, i zapach krów. Dlatego, że to już są tereny, które e, obfitują w różne uprawy. Tutaj za mną widzicie, to wygląda jak koniczyna jakaś, albo jakaś inna lucerna, coś takiego. <laughs> Rośnie tutaj sobie tego cała masa. Z drugiej strony tak samo, tam, tam jak patrzę, w tej chwili patrzymy sobie na zachodnią stronę, także i, i, mnóstwo upraw różnych rolniczych. Wbrew pozorom Arizona jest stanem rolniczym. Wystarczy, że jest woda, tak jak tutaj mamy tą wodę. Ona sobie jest tutaj doprowadzana różnymi kanałami. No i dzięki temu można sobie tutaj hodować róż, różne, różne rzeczy. A my tu mamy jeszcze kilka mil, żeby dojechać do klasztoru Matki Boskiej Samotnej. Także korzystamy z okazji, jedziemy dalej. Właśnie mijamy je typową arizońską hodowlę krów. Śmierdzi od tego niemiłosiernie. Czasem ten smród naprawdę czuć przez kilka mil. Jak widać, krowy mają zadaszenie i mają też wentylatorki, żeby nie było zbyt gorąco w czasie lata. No, potężna farma, ona się tam ciągnie po horyzont tutaj. Nie, nie wiem, czy będziemy w stanie całość pokazać, ale no tak mniej więcej to wygląda. Jedziemy dalej. Jak widać na załączonym obrazku skończył nam się asfalt. Kolejne kilka mil będziemy jechać jakąś polną drogą. Nie mam pojęcia, gdzie zajedziemy, bo nigdy wcześniej tu nie byłem. Na razie jedziemy na wschód i za chwilkę powinniśmy skręcić na północ, tak nam mapa pokazuje. No, jak widać, droga jest dobrze przygotowana, nie ma problemu, że między pastwiskami popylamy sobie.
Pokażę wam, jak wygląda sytuacja. Od ostatnich jakichś dziesięciu minut błądzę tutaj po tej pustyni, usiłując przejechać przez ten właśnie kanał z wodą. No, nie tak dawno temu przejechałem dróżką, która leci sobie tutaj po jakby jego zachodniej stronie. No i <laughs> musiałem objechać kawał pustyni, żeby dostać się na drugą stronę tego, tego kawału, kanału. No nic, zobaczymy, jak mnie mapa wprowadzi. Na razie niby to jest jeszcze tylko kilka mil, no ale jak na razie to kluczę sobie po prostu po takich różnych pustynnych terenach. No zobaczymy. Jedziemy dalej. Słuchajcie, no najlepsze jest to, że wygląda na to, że jestem, nie jestem jedyną osobą na tej drodze. Jak widać, ktoś tam jedzie przede mną. Nie mam pojęcia, kto to jest. No ale jedziemy dalej. Zostało jeszcze jakieś mila z drobnym haczkiem, także powinniśmy za chwilę dotrzeć na miejsce. No i dobra, proszę Państwa, dotarliśmy. Jak widać, na środku pustyni wyrasta taki oto kościół. I co dziwne, jest tutaj całkiem sporo ludzi. Także jestem nieco zszokowany. Zaraz zobaczymy z bliska. No, kościółek wygląda całkiem ładnie. No i patrz, całkiem, całkiem spora grupa samochodów. No ciekawe, jak, jak to, jak to, to się tutaj odbywa. No i zaraz zobaczymy. Obadamy sprawę, jak to mówią. Idziemy zobaczyć. Mamy jakąś grupę ludzi, nie wiem, nie mam pojęcia, kto to jest, no ale mam nadzieję, że mnie nie wyrzucą. No jedziemy. Nie mam zielonego pojęcia, czy będzie się dało filmować w środku kaplicy, no ale jesteśmy przed wejściem, no i idziemy sobie do środka.
No dobrze, proszę Państwa, to, to dowiedziałem się troszkę. To są siostry Klaryski od adoracji Najświętszego Sakramentu, założone we Francji w dziewiętnastym wieku. Odgałęzienie którejś tam gałęzi franciszkańskich klarysek od świętej Klary. No i od dwa tysiące piątego roku tutaj na pustyni. No i jak widać, piękne miejsce, wysprzątane, elegancko. No i super. Także pojadę sobie dalej. Spróbujemy teraz dotrzeć do Góry Słoniowej, czyli do Elephant Mountain. No zobaczymy, jak nam pójdzie. Ale zaczęliśmy dzień pięknie i jedziemy dalej. Mapka nam pokazuje, że do Góry Słoniowej, czyli do Elephant Mountain mamy tylko dwadzieścia dziewięć mil, ale że droga zajmie ponad godzinę. No to dlatego, że będziemy jechać pustynną drogą. Uwielbiam takie miejsca, które nie są na mapie, albo mało kto wie, że są na mapie. Teraz odjechałem kawałeczek od tego kościoła. Widać go tutaj sobie na horyzoncie. A tutaj myślę, że te siostry tutaj mieszkają, bo tutaj jest chałupka, a obok chałupki jest chyba droga krzyżowa. Idziemy sobie zobaczyć. Myślę, że tutaj w tej chałupce na horyzoncie mieszkają sobie te siostry. A tu mam nadzieję, że nas nie pogoni. Pójdziemy zobaczyć. Jak najbardziej. Droga krzyżowa. Stacja trzecia. Stacja czwarta. No. A my sobie pojedziemy tutaj troszkę na północ. Na północ widać, zaczynają się górki, zaczyna się robić ciekawie. Także zobaczymy, gdzie nas droga zaprowadzi. Trochę, trochę może być niespodzianek, no ale jakoś damy pewnie radę. Okej. No to, no to ruszamy dalej. No to zrobiła nam się godzinka dziewiąta czternaście. dwadzieścia cztery stopnie Celsjusza, czyli przyjemna temperaturka, nie jest jeszcze gorąco. Chociaż przypuszczam, że będzie znacznie cieplej. No i cóż, z takimi pustynnymi drogami polega na tym, że nie mam zielonego pojęcia, gdzie nas ta droga zaprowadzi. Jadę sobie według mapy, o, ale nigdy tu nie byłem, no i nie mam pojęcia, jak będzie dalej. Jak widać, ludzie tutaj jeżdżą, bo śladów jest sporo, więc prawdopodobnie nie będzie źle, no ale to nigdy nie wiadomo. Może się okazać, że zajedziemy w jakieś miejsce, gdzie się nie da dalej przejechać. Aj, aj, aj. No, jak widać, samochód mamy odpowiedni.
Paliwa mam prawie pełny bak, wodę mam w zapasie, więc spokojnie damy radę. No jesteśmy też w miarę blisko cywilizacji, także tu raczej jest sygnał komórkowy, więc w razie czego zawsze będzie można się ratować. Jedziemy dalej. Cóż, proszę Państwa, może Was to zdziwić, ale w takich miejscach na jakimś końcu świata żyją ludzie. Mnie to czasem też dziwi, ale tak to czasem wygląda. Jak widać, jest kupa śmieci, takie trochę rozwalające się budy, yy, przyczepy kempingowe, stara droga, przejezdna, ale nie jakaś specjalnie piękna. Jedziemy, toczymy się. Tutaj całkiem ładny domek z całkiem fajną bramką, niby. No ale z tyłu już tak chyba mniej fajnie. <laughs> Tak jest. Są to kilka samochodów stoi, takich rozwalających się. Proszę bardzo, fajna brama. Tutaj. Tam następna jakaś osada paracygańska z dużą ilością śmieci. No tak, tak to tutaj czasami wygląda. Rozwalające się mobile home tak zwane, czyli te domki na kółkach. Dużo starych, zepsutych, rozwalonych samochodów. No a my mamy jeszcze kilka mil taką oto drogą, żeby dotrzeć do miejsca, do którego zmierzamy. Uff, to dotarliśmy do cywilizacji, a właściwie to do wymarłej cywilizacji. Dlatego, że jest na cmentarzu. W środku pustyni jesteśmy w miejscu, gdzie kiedyś znajdowało się sępie miasto, czyli Vulture City. I oprócz miasta ducha został po nim prawdziwy cmentarz. Z około tysiąc osiemset siedemdziesiątego roku, czyli sprzed tam stu pięćdziesięciu lat z dobrym kawałkiem. Idziemy sobie na ten cmentarz na chwilkę zobaczyć. Jak widać, groby są pozaznaczane. Ludzie zostawiają tu cenciki, samochodziki. Nie mam pojęcia, po co się to robi. Jakiś taki pewnie lokalny zwyczaj. Nie wiem, skąd się wziął. Cmentarz jest całkiem duży. No i jak widać, pozaznaczane są groby, także jest troszkę utrzymywany w jakim tam, jakim takim porządku. O, proszę. Hmm.
Jak to mówią, a jednak po nas coś zostanie. Niektóre, niektóre groby są nawet ładnie utrzymane. Jest tutaj grób z tysiąc osiemset osiemdziesiątego pierwszego roku, a odnowiony w dwa tysiące siódmym. No. Także tak wyglądają cmentarze na pustyni. Jest takich miejsc całkiem sporo, tylko trzeba wiedzieć, gdzie się znajdują. Niektóre są zaznaczone na mapach, niektóre nie są. Ale jak się ma szczęście, to czasem można na takie miejsca trafić. Dobra, pojedziemy sobie do miasteczka. No dobrze, proszę Państwa, dotarliśmy do Vulture City, czyli sępiego miasta. Teoretycznie to dzisiaj tu się powinien odbywać jakiś festiwal, więc powinno być trochę ludzi, coś się powinno dziać, ale trochę samochodów stoi, ale jakiegoś strasznego ruchu nie widać. No ale to nic, zobaczymy, jak się sytuacja będzie kształtować. Tak jest. Ja, ja. Zobaczymy, troszkę, troszkę tu jakichś ludzi jest. No, popatrzymy. Idziemy obadać sprawę na razie. No tak, tak jak to zwykle bywa w takich miejscach, mamy knajpę, mamy jakieś hot dogi, mamy budynki z ubiegłego wieku, proszę bardzo, nawet burdel, bur, brodel, tak, możemy zobaczyć jak w środku. To jest wszystko oczywiście taka trochę stylizacja utrzymana w starszym stylu. Różnie bywa, ale, ale całkiem ładnie to wygląda, proszę. Jest. sto pięćdziesiąt lat temu tętniło tu życie. Mieszkało dużo ludzi, dzisiaj zostały tylko, jak jak widać, ale fajnie deski skrzypią, słuchajcie. Aj, aj, aj. Pieniążki. Całkiem, całkiem w dobrym stylu, wszystko utrzymane. Lekko zakurzone, tak jak powinno być. Nie jest jakoś specjalnie czysto. Nie. No i dobrze. Wielkiej imprezy jakiejś tutaj nie ma, z tego co widzę. Także raczej tłumów ludzi, tłumy ludzi się nie przewalają, no ale, ale nie szkodzi. Skoczymy, pochodzimy trochę i pójdziemy dalej. Cóż, zdaję sobie sprawę, że w sytuacji, gdy właśnie obchodzimy tysiąclecie koronacji Bolesława Chrobrego na króla Polski, to Nazywanie zabytkowym jakichś budynków z dziewiętnastego wieku wydaje się być lekką przesadą, no ale w Arizonie w dziewiętnastym wieku naprawdę niewiele się działo. Natomiast rozwijało się prężnie górnictwo, no i te budynki, które tu zostały po jednej z wielkich kopalni srebra, są nawet autentyczne. Nie do końca utrzymane w jakimś nie wiadomo jakim stylu. Nie jest to jakieś strasznie popularne miejsce, jest na uboczu, dużo ludzi o nim nie wie, ale jak widać można trochę zobaczyć, jak wyglądało życie w tutejszych czasach, w tutejszych warunkach jakieś sto pięćdziesiąt lat temu. No. Także pochodzę sobie tutaj trochę, pooglądam. Trochę widać, że ktoś rozbudowuje całą tą zabawę, próbuje ją odremontować, pewnie mu trochę jeszcze zejdzie. A my sobie pojedziemy do Wickenburga i potem będziemy wracać powolutku do domu. To jeszcze sobie przejdziemy przez salon, całkiem stylowe drzwi tu mają w tym salonie. A jakieś pustki w domu, widzę, nic się specjalnie nie dzieje, ale o, jakie fajne lustro, proszę. Można sobie zobaczyć nawet mnie w tym lusterku. Ja. No i jak to mówią, powolutku, nieśpiesznie, spokojnym, rozbójnickim krokiem ruszamy w kierunku Wickenburga.